Dzień dobry moi drogi, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj serdecznie Was zapraszam na połączenie dwóch tematów bardzo mi bliskich, czyli makijaż i stylizację. Tak brzmiał temat mojego kierunku w szkole makijażowej, właśnie makijaż i stylizacja. I dzisiaj rzeczywiście połączę dwie te rzeczy, które bardzo lubię. Po pierwsze pokażę Wam ten oto makijaż, ale skupię się na cerze i pokażę Wam technikę nakładania tego podkładu. Stwierdziłyście, że za dużo klepania, za dużo fatygi, więc pokażę Wam fajny sposób na to, jak ominąć to klepanie i uzyskać bardzo naturalny efekt dzięki właśnie temu podkładowi. No i pokażę Wam też technikę nakładania korektora, dzięki której zmarszczki nie będą widoczne, skóra będzie nawilżona przez cały dzień i to jest coś, co ja stosuję od wielu, wielu tygodni i jestem naprawdę absolutnie zakochana. I w drugiej części zapraszam Was na kilka letnich stylizacji ze sklepu SINSAY. Także serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Jedziemy!
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
No dobrze, ale zanim zabiorę Was na salony i zajmiemy się stylizacjami, chciałam Wam pokazać, jak w ostatnim czasie maluję swoją twarz. Widziałyście, że nałożyłam pod oczy wazelinę, ale nie samą. Tam była spora dawka pielęgnacji, która już się wchłonęła i na to wszystko nałożyłam wazelinę, która też sobie już chwilę posiedziała, bo w międzyczasie robiłam makijaż oczu, brwi i tak dalej, i tak dalej. W ogóle tą technikę aplikacji pokażę Wam w ulubieńcach, aplikacji pielęgnacji. Pokażę Wam w ulubieńcach, bo to jest też taki sposób, który sprawił, że moja skóra pod oczami nie jest już sucha po całym dniu noszenia makijażu. Dobra, słuchajcie, pod ostatnim filmem z testem podkładu TirTir, tym całodniowym, pojawiło się kilka komentarzy odnośnie, że kurczę, tak dużo klepania, fajny efekt, ale tyle klepania. No jednak my jesteśmy przyzwyczajone trochę do innej aplikacji podkładu. My lubimy rozetrzeć, ewentualnie wklepać gąbką trzema ruchami i polecieć w wir codziennych obowiązków. Jesteśmy zabiegane, więc ja też rozumiem, że czas poświęcony na makijaż jest bardzo ważny. I ja <laughs> wcale się nie różnię od Was. Ja też lubię zrobić makijaż szybko i efektownie. Dlatego też zaczęłam testować inne techniki nakładania tego podkładu i słuchajcie, technika na pędzel, moja ulubiona, super się sprawdza. Otwieram, biorę pędzel, nabieram odrobinkę Za każdym razem dobieram tylko troszkę. Staram się, żeby na pędzlu właśnie nie znalazło się zbyt dużo tego podkładu, bo tutaj wystarczy cieniutka warstwa, słuchajcie, i podkład nałożony na jedną połowę. Ile to trwało? Kilkanaście sekund, może 20, może 30. I tyle. Podkład nałożony. <laughs> Jestem z siebie zadowolona i bardzo się cieszę, że mogę Wam przekazać tą technikę, jeżeli się zastanawiałyście, ale właśnie odstraszał Was sposób aplikacji, to ten podkład z pędzlem naprawdę fajnie się dogadują. Z gąbką taką zwykłą Beauty Blenderem myślę, że tak, jak na razie jeszcze nie testowałam, ale myślę, że tutaj też nie byłoby większego problemu. Natomiast ten sposób z pędzlem jest naprawdę bardzo fajny. I jeszcze Wam pokażę z bliska, jak wygląda skóra. Właśnie dlatego, że tego podkładu jest tak mało i ta warstwa jest taka cieniutka, to jego nie widać, albo jest naprawdę bardzo mało widoczny. Widzicie, prześwitują mi tutaj pory, tutaj pory na nosie. Bardzo dobrze widoczna jest struktura skóry. Bardzo chciałam Wam pokazać tą technikę, bo właśnie ostatnio ją uskuteczniam i super mi się sprawdza. I tak miałam się pomalować, więc stwierdziłam, że po prostu zrobimy to razem. I ostatnio też nakładam korektor z Catrice True Match, nie, True Skin, True Match Nude to L'Oreal. True Skin w odcieniu 010C. I tak z ciekawości już teraz za każdym razem patrzę też na pojemność <laughs> korektorów. I ten korektor ma pojemność 4,5 ml. Przypomnę, nam mój ulubiony ma 8 ml i L'Oreal też mój ulubiony ma 13 ml. Więc słuchajcie, jak się ma 4,5 do 13, ale dobra informacja jest taka, że <laughs> ten korektor w internecie kosztuje jakieś 18-20 zł. I nakładam właśnie korektor na tą warstwę wazeliny wcześniej nałożoną, tylko ona sobie chwileczkę posiedziała, tak z 15 minut. Nie nakładam bezpośrednio, tylko pozwalam jej tutaj sobie chwilę osiąść. No dobra, i też pokażę Wam z bliska, jak wygląda skóra pod okiem.
Widzicie, ona w dalszym ciągu odbija światło. Nic nie jest pogromadzone, co wydawać by się mogło naprawdę dziwną sytuacją, bo pod spodem jest wazelina. I mi się w głowie to nie mieściło, bo ja miałam cały czas wrażenie, że na wazelinie jednak wszystko będzie się ślizgało, korektory się nie utrzymają, a tu naprawdę wygląda to dobrze. I co jeszcze mi się podoba bardzo właśnie w tej technice, że tutaj z przodu, w tym miejscu, tu, dokładnie w tym miejscu, mi się zawsze farfoclowała skóra. To jest typowy efekt skóry zwiotczałej, czyli już takiej nadszarpniętej czasem, jej tutaj jest troszeczkę więcej i ona się tak, wiecie, marszczy. I tutaj też gromadzą się różnego rodzaju produkty, czy to właśnie korektor, czy puder i to nie wygląda fajnie. I w momencie, kiedy ja nałożę swoją ulubioną pielęgnację, właśnie jakieś serum, później na to wazelinę albo maść z witaminą A, to tego efektu tej sfarfoclowanej skóry tutaj nie ma. Dobra, póki jeszcze podkład nie przypudrowany, to nałożę odrobinę bronzera. Bronzer to jest Affect w odcieniu Saint-Tropez. A róż jest w odcieniu Paris. I przed przypudrowaniem zawsze sprawdzam, czy coś mi się tutaj nie pogromadziło, bo jeżeli w zmarszczkę dostanie się podkład czy korektor i my to zapudrujemy, czyli zafiksujemy, czyli utrwalimy i ta zmarszczka będzie z nami przez cały dzień. Puder pod oczy stale i niezmiennie Maxineczka. I ostatnio bardzo polubiłam się z pudrem do twarzy od Paese HD. I on ma swój odcień? Chyba nie, ale on ma kolor taki właśnie delikatny. Jeżeli macie bardzo blade karnacje, to on może być dla Was za ciemny, ale ja nie widzę, żeby tu jakiś odcień. On nazywa się po prostu Paese HD i tyle. Ten odcień jest dosyć mocno widoczny na twarzy, dlatego od razu mówię, że jeżeli macie jasne karnacje, to może nie. Tak więc, to chciałam Wam pokazać moje odkrycia ostatnie i techniki nakładania makijażu. A teraz serdecznie Was zapraszam na salony, gdzie pokażę kilka stylizacji z marki SINSAY, która to firma jest partnerem dzisiejszego odcinka. I wybrałam kilka stylówek z letniej kolekcji na różne okazje, ale wszystkie w takiej minimalistycznej wersji bliskiej mojemu sercu. Trochę będzie to wyglądało jak szafa kapsułowa, czyli Tak naprawdę każdy element można połączyć z dowolną częścią z innego setu, tak żebyśmy miały bardzo, bardzo wiele możliwości właśnie stylizacyjnych. Ja się zawsze tym kieruję. Więc jeżeli lubicie mój styl, mam nadzieję, że ta część odcinka będzie dla Was interesująca. Zapraszam. No dobrze, moi drogi, witam Was na salonach i razem z marką SINSAY chciałam Wam przedstawić kilka moich propozycji stylizacyjnych z kolekcji letniej. Może od początku. W momencie, kiedy dostałam propozycję współpracy, pomyślałam sobie, kurczę, chyba nie mam żadnej rzeczy z tego sklepu, bo mi się zawsze kojarzyła ta marka, ten sklep z ubraniami dla młodzieży, dla młodych dziewczyn, dla nastolatek. I dlatego bardzo rzadko tam zachodziłam. Więc jak weszłam sobie na stronę internetową, żeby poszukać właśnie, czy znajdę tam coś dla siebie, okazało się, że jest mnóstwo ubrań, które wpisują się w mój styl. I tak naprawdę właśnie marynarki, eleganckie spodnie. Wybrałam też sukienkę, piżamę, bo okazuje się, że ten sklep oferuje ubrania tak naprawdę na każdą okazję. Dodatkowo są tam bardzo konkurencyjne ceny, żeby nie powiedzieć, że tam jest po prostu tanio. I na pierwszy ogień niech pójdzie ten błękitny garnitur, który, powiem Wam, naprawdę strasznie mi się podoba. Po pierwsze, delikatny, taki gołębi odcień tego błękitu. Coś, co ja uwielbiałam nosić w koszulach. I mam kilka właśnie błękitnych koszul i bardzo dobrze się w tym odcieniu czuję. Dlatego zaryzykowałam i chciałam sprawdzić, jak będę się czuła właśnie w błękitnym garniturze i powiem Wam, że naprawdę bardzo dobrze. Podobają mi się spodnie, ponieważ są to spodnie szerokie, z szeroką nogawką. Aha, co do rozmiarów właśnie, bo tego Wam nie powiedziałam, wszystko zamówiłam w rozmiarze <laughs> tym razem M. Czyli już nie SK, bo niestety moja waga nie chce spaść, to znaczy ja jej też nie pomagam. Ale rzeczywiście wszystkie te rzeczy zamawiałam w rozmiarze M i no, okazuje się, że rozmiar jest w większości trafiony, przynajmniej spodnie. Spodnie są naprawdę fajnie dopasowane, nie cisną mnie w brzuchu i też nie spadają, więc jest ok. Starałam się wybierać tak rzeczy, żeby zarówno spodnie pasowały mi do innych stylizacji, jak i marynarka. Przy rozmiarze M mam wrażenie, że te nogawki są optymalne, bo możemy założyć właśnie obcas i ta nogawka nie będzie się gdzieś tam kończyła w połowie kostki, tylko delikatnie właśnie zasłoni nam tak jakby kawałek buta i to dobrze wygląda przy właśnie szerokich spodniach. Przy wyższych trampkach to jeszcze będzie ok, natomiast do mojego wzrostu, ja mam 1,64 m, <laughs> musiałabym właśnie nosić albo troszeczkę wyższe buty, albo skrócić. I właśnie Waham się, co z nimi zrobić, bo bardzo podoba mi się ta długość i po prostu chyba będę nosiła wyższe buty do tych spodni, bo jeżeli je skrócę, no to one trochę zgubią swój fason i wtedy ciężko będzie mi założyć do nich już jakiś obcas. A w tym momencie to wygląda tak, że no musiałabym skrócić z 5 cm, ale zamówiłam też tego typu sportowe obuwie i ono właśnie jest takie wyższe. No rzeczywiście styl kojarzy się nieco bardziej młodzieżowo <laughs> niż z panią w średnim wieku. Słuchajcie, no mam nadzieję, że to nie będzie wyglądało jak kryzys wieku średniego, ale naprawdę mi się te buty podobają i są super wygodne, bo ja mam tam sporo miejsca, one są po prostu szerokie. I w tym momencie nogawki są idealne, a ja mam sportowe buty. I chyba w ten sposób wybrnęłam z tej trudnej sytuacji. Kolejna propozycja to coś bardziej sportowo-letniego. Wybrałam białą bluzę z kapturem i różowe szorty. Szorty mają trochę bardziej elegancki charakter. I specjalnie właśnie wybrałam tego typu krój i fason, żebym mogła nosić też z marynarką te spodenki, więc one będą mi pasowały do wielu rzeczy. Tutaj skład jest dokładnie taki sam jak w tym garniturze, czyli i wiskoza, i bawełna. Mają kieszenie, więc to jest duży plus na start. Można je tutaj dopasować sobie tym sznureczkiem, ale też można wyjąć i założyć jakiś cienki pasek. Mają też zakładki, więc słuchajcie, mogę spokojnie <laughs> wypuścić brzuch i tutaj w zasadzie rzeczywiście te spodenki dużo potrafią ukryć. No, więc właśnie dlatego wybrałam tego typu spodenki, bo mogę założyć marynarkę i one też będą dobrze wyglądały. To nie są takie typowo sportowe, ale właśnie w połączeniu z jasną bluzą zyskują właśnie taki charakter. Dobrałam też buty sportowe z elementami właśnie takiego różu, żeby stworzyć jedną pasującą stylizację. Jeżeli chodzi o buty sportowe, te jasne właśnie z Sinsaya, to zarówno te, jak i te są bardzo szerokie. W sensie takim, że ja mam tutaj naprawdę sporo miejsca. Nic mnie nie obciska, nic mnie nie ściska, nic mnie nie drażni. Na długość są odpowiednie, bo 38 ja noszę zazwyczaj buty i czuję, że palec jest dokładnie tutaj na końcu, ale one są po prostu szerokie, więc są mega wygodne. Jeżeli chodzi o bluzę, to jest tutaj ponad 70% bawełny. Moja stylówka na co dzień. Do samochodu, <laughs> na zakupy, po dzieciaki, na rower, na spacer. No, 100% wygody, super, ja się w tym naprawdę bardzo dobrze czuję. I jakbym się urwała właśnie z Australian Open. <laughs> Dokładnie tak się czuję.
Tak, tak, wiem, <laughs> wiosna, lato, ale nie mogłam się powstrzymać, bo czarny, już niezależnie od pory roku, to jest tak uniwersalny kolor u mnie w szafie. Ja naprawdę mam mnóstwo czarnych rzeczy. Mam sporo czarnych marynarek, ale nie miałam właśnie takiej czarnej marynarki oversize'owej, która będzie fajnie współgrała z właśnie czarnymi shortami. Mam też body czarne na sobie, więc <laughs> tak naprawdę jestem cała na czarno i dobrałam też czarne trampki. Ale tutaj będą też pasowały i sandały, i klapki, i tak naprawdę wszystko, no bo czarny, wiecie, przyjmie wszystko. Dobrałam do tej stylizacji też czarną <laughs> torebkę i czarne okulary. Ja, słuchajcie, w okularach chodzę strasznie często i to jest mój główny element dodatkowy. Wszędzie mam porozsiewane okulary, więc tutaj z Sinsaya też sobie zamówiłam dwie pary i obie są dość podobne, tylko jedna para jest cała czarna, a druga para ma wstawki srebrne. Ale obie pary są takimi okularami dosyć dużymi. Ja to bardzo, bardzo lubię i one się mocno trzymają głowy, wiecie, nie zlatują mi i też fajnie będą trzymały <laughs> włosy. Ja też właśnie do tego używam okularów, żeby mi podtrzymywały włosy. Bardzo często właśnie w ten sposób noszę okulary, ale podobają mi się zarówno jedne, jak i drugie. No i właśnie, dobrałam do tego jeszcze torebkę, która ma bardzo fajne rozwiązanie, a mianowicie jest to torebka, która w środku ma jeszcze jedną torebkę zamykaną na zamek. I to jest rozwiązanie, które strasznie mi się podoba i jest niezwykle praktyczne, bo ja tam do środka wrzucam kartę kredytową, prawo jazdy, jakieś pieniądze. Ja po prostu nie noszę portfela ze sobą, bo mój portfel jest strasznie duży i ostatnio przestałam w ogóle nosić portfel, tylko poprzekładałam właśnie takie rzeczy do kosmetyczki w poprzedniej torebce, bo też mam takie rozwiązanie i tutaj noszę właśnie wszystko, co jest mi potrzebne na już, czyli właśnie karta, banknoty, albo też trzymam tam te takie, wiecie, krążki do wózków w Lidlu czy w Biedronce, takie plastikowe, to też właśnie tam wrzucam i nie noszę portfela, dlatego takie rozwiązanie super mi się sprawdza. I tak, jeżeli chodzi o marynarkę, no to jest tutaj ponad 90% wiskozy, więc całkiem, całkiem nieźle. I to jest właśnie taka typowa oversize'owa marynarka, coś, w czym ja się bardzo, bardzo dobrze czuję. I to jest znowu taki zakup, który będzie pasował mi tak naprawdę do wszystkiego. I do białych spodni, i do czarnych spodni, i do shortów, czy tych czarnych, czy tych różowych. Więc to jest coś, co na pewno będę bardzo, bardzo często nosiła.
I wybrałam też takie czarne trampki, natomiast tutaj muszę zwrócić Wam uwagę, że jeżeli macie trochę szerszą stopę, to radziłabym zamówić o rozmiar większe, bo tak jak w przypadku tych jasnych sportowych butów, tam właśnie było sporo miejsca na stopę, tak tutaj jest, tak wiecie, na styk, dokładnie na styk, więc jeżeli macie właśnie taką troszkę szerszą, to radziłabym o rozmiar większy te buty.
I klasyczne czarne szorty z wysokim stanem, z zakładkami, z kieszeniami, więc trudno o bardziej klasyczny, letni element garderoby. Białe i czarne szorty to jest coś, co zawsze nam się przyda i będzie pasować do większości rzeczy, które mamy, czy ja mam w szafie.
I chciałam Wam pokazać jeszcze jedną torebkę, która strasznie mi się spodobała na stronie. Ona jeszcze ma tutaj pasek pogięty, bo była złożona, jeszcze jej nie nosiłam. Natomiast sam kształt i wykonanie bardzo mi się podoba. To jest taka idealna wielkość torebki na co dzień, żeby wrzucić kluczyki, portfel, telefon. No tak, ja portfela nie noszę, ale tutaj ona w środku też ma właśnie taką mini kieszonkę na zamek, także te podstawowe rzeczy jak karta płatnicza, chociaż ja i tak telefonem w większości płacę, ale właśnie prawo jazdy czy jakieś inne drobiazgi tutaj właśnie można sobie bez problemu schować. O, i to jest właśnie taka mała listonoszka w bardzo fajnym kształcie. Strasznie mi się spodobała. I ona jest chyba jeszcze dostępna w czarnym kolorze. Więc znowu to jest właśnie takie klasyczne rozwiązanie, torebka, która będzie mi pasowała tak naprawdę do tych wszystkich stylizacji, które wcześniej sobie dobrałam. O, weźmy na przykład niebieski garnitur. Super, bardzo fajnie będzie wyglądała ta torebka właśnie w zestawieniu z błękitem, rewelacja. No, więc właśnie tak pod takim kątem też wybierałam sobie dodatki, żeby pasowały mi do większości moich stylizacji, które mam w szafie. <laughs> Obiecałam, że będą piżamy, więc są i piżamy. I ta piżama składa się z bluzeczki na ramionczkach i ze spodenek. Z takim tutaj wycięciem. Ogólnie spodenki są raczej z tych krótszych. I osobno można zamówić też szlafrok, ale z tego samego materiału. Ogólnie całość jest z bardzo wygodnego i przewiewnego, oddychającego materiału. Oddychającego, no nie wiem, czy można powiedzieć, że oddychającego, ale naturalnego, bo mamy tutaj 60% wiskozy i 40% bawełny, zarówno w piżamce, jak i właśnie w szlafroku. I zamówiłam oczywiście kapcie. Ja jestem, słuchajcie, <laughs> niesamowicie kapciowa i mam sporo par kapci w domu różnego rodzaju i różnej maści. I ja też ogólnie wyjeżdżam z kapciami. Jak gdziekolwiek jadę, to zabieram ze sobą oprócz klapek pod prysznic, zabieram ze sobą kapcie.
Coś takiego mam w głowie, że jeżeli założę swoje kapcie w pokoju hotelowym czy w miejscu obcym, gdzie jestem, to czuję się bardziej swojsko, więc ja jestem naprawdę bardzo kapciowa. Uwielbiam kapcie wszelkiej <laughs> maści i mam ich bardzo dużo, więc po prostu obowiązkiem było zamówienie do piżamy również kapci. A te są wyjątkowo miłe, bo one są wyścielane w środku misiem. Tutaj wszędzie jest miś i mam też gumkę, więc one mi nie będą, wiecie, klapać, tylko trzymają się tak dosyć mocno stopy.
Dziewczyny, a jeżeli macie ochotę na zakupy w sklepie SINSAY, to koniecznie ściągnijcie aplikację, dzięki niej cały proces przebiegnie szybciej i sprawniej. I skorzystajcie z mojego kodu, który brzmi AniaGlen10 i uprawnia do 10% zniżki na stronie SINSAY.
Ja już zostanę w tej piżamce <laughs> i żegnam się z Wami, kochane. To wszystko na dziś. Oczywiście linki do wszystkich dzisiaj omawianych produktów i ubrań znajdziecie w opisie tego filmu. Mam również dla Was kod rabatowy. Wszystkie informacje znajdziecie na dole, więc śmiało rozwijajcie opis. Tam będą linki do ubrań, do kosmetyków. A z tego miejsca oczywiście życzę Wam udanego tygodnia i cudownego weekendu. My widzimy się za tydzień w kolejnym filmie. Do zobaczenia.